Cześć, zrobię dzisiaj krótką prezentację unikatowej już figurki z firmy NECA, dokładnie z dwa tysiące jedenastego roku. Jest to osiemnastocentymetrowa figurka przedstawiająca Freddy'ego Kruegera, albo dokładniej Fredrika Charlesa Kruegera. Pomimo tego, że jest to stara figurka, to jak widzimy już jest bardzo fajnie, dokładnie, realistycznie wykonana i bardzo przypomina aktora, który go grał, czyli Roberta Englunda. Nie mam opakowania do niego, ponieważ figurka pochodzi z drugiej ręki, w tym zestawie nie ma żadnych dodatków oprócz kapelusza. Żeby zdobyć tą figurkę w opakowaniu, to trzeba byłoby wydać krocie na eBayu, ale i tak bez opakowania też może być sporo warta dla kolekcjonerów tego wariata. Wracając do figurki, jest ona ruchoma, ale nie w całości, tak jak w tych nowych figurkach. Miejsca ruchome Freddy'ego to głowa, całe ręce i stopy. Nogami nie możemy poruszać, ale plus taki, że są one w takiej pozycji, że figurka stoi stabilnie. Jak widzieliście na początku filmu, figurka ma ten swój kapelusz i figurka bardzo mi się podoba, chociaż do tego nakrycia głowy mogę się trochę przyczepić, wydaje mi się, że nie jest on tak super dopasowany do jego głowy. Ale że jest to stara figurka, to przymykam oko i to na tyle z minusów, jakie dopatrzyłem się u tej figurki. Co ma na sobie Freddy? Jak zawsze sweterek w paski, po męsku ciemna czerwień i zgniła zieleń. Kobieta na pewno nazwałaby te kolory inaczej, ale olejmy to. Taki sam sweterek ma Freddy z pierwszej części Ultimate i z dwójki. Następne Fredki miały jaśniejsze sweterki z tego co pamiętam, no i jeszcze przy okazji pokażę wam, że serio ręce są ruchome, żeby nie było. Ładnie ma figurka wykonane te dłonie, wyglądają realistycznie, czasami te nowe figurki z NECA w stylu retro mają je gorsze niż ten tutaj, więc plusik. A teraz rękawica, świetnie wykonana, ładnie pomalowana, można dopatrzyć się szczegółów i detali, jest to konkretna robota i rękawice zawsze są udane w starych figurkach, w retro i Ultimate. Teraz widzimy spodnie, całe czarne, szerokie, naturalne zagniecenia spodni. Nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystkie figurki z tej serii mają taką samą postawę. Wszystkie mają tak samo rozstawione nogi, ważne, że stoi bez podstawek i nie przewraca się. Nogami tymi nie możemy poruszać, jedynie co to możemy nim obracać w pasie. Buty Freda natomiast są brązowe z czarnymi podeszwami, a na tych podeszwach mamy dziurki na podstawkę, gdyby ktoś potrzebował, i logo firmowe. Także to na tyle z tej krótkiej prezentacji, nie ma co przeciągać, ogólnie figurka jest bardzo fajna i myślę, że spodoba się każdemu kolekcjonerowi figurek serii Koszmar z ulicy Wiązów. Każdy ma poparzonego Fredka, ale takiego to nie. Zapraszam również do subskrypcji, łapkowania w górę i komentowania. Sprawdź też moje poprzednie filmy, prezentacje i animacje. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć.